Mogłem przedtem wejść. To ski, skina miałem złego?
Nie mam zielonego pojęcia.
Czy co?
Może tak. Może tak. No dobra, będziemy w turnieju. Będziemy grać przeciwko trzystu czterdziestu ośmiu tysięcy.
Kamilowi.
<laughs> O kurde, trochę ich jest.
Ty, a wiesz, że Ka- zadzwoniłem, gadałem z Kamilem i, i Kamila chyba zabili?
No.
Coś tam przeknął, kurwa zabili mnie i, i się rozłączył, nie? <laughs> Zero punktów, królewskie zwycięstwo, zero punktów.
A.
Zagrane mecze, zero, zero.
Ale okej, to jest z budowaniem.
No właśnie ja miałem mówić, jak z budowaniem to nas będą gwałcić.
Dobra, ale ty, bierzemy udział w turnieju. <laughs> Jakby nie patrzeć. Ty, ale ile tutaj jest tych? Jest Gambit. Ja pierdzielę, ile tu postaci jest. Tomb Raider. No i masz to uwierzytelnienie dwuetapowe. Jest, jesteśmy w nasz pierwszy turniej w Fortnite. Musimy wygrać. Albo chociaż nie, <laughs> nie być ostatni. Ale tu jest tylu pewnie takich jak Kamil. Jeszcze ciebie nie słyszę. No to będzie. Głosowego niektórzy członkowie ekipy nie mogą cię słyszeć. No i... <laughs> Wiesz co? Dobra, ty mnie nie słyszysz. Nie, ja cię na pewno nie słyszę. Polećmy tutaj. Na tą górę Olimp.
Ala.
O, jesteś. Może polecimy na górę Olimp. Jest najbezpieczniej.
Może.
Tak mi się wydaje. Powiem ci, że będzie ciężko.
Kurde, co mi tak ty?
Będzie ciężko wygrać turniej. Ta Amelka już prawie ze mną była, tylko że zaczęła coś pajacować, że ona nie wie, zaczęła krzyczeć i wyszła. Wyłączyła ogólnie całą konsolę. Ach. Ty lecisz tutaj na ten Olimp?
Kurde, czemu mnie to rozłącza tak? No tak lecę, tylko mi coś lagi znowu miałem, cięło mi tak na tarze. No nie wiem, co z tym.
Bo jest sporo graczy.
No kurde, żebym nie mógł wejść.
Ja aż myszkę zmieniłem. Oho, dobra, już mam typa.
A ja nawet nie doleciałem, nie?
Kurde, ty już?
Pewnie Kamil, nie? <clears throat>
Nie, Mongoal. <laughs> Jakiś ty już mnie zabił.
Ja cię mogę w ogóle odrodzić, kurwa? Patrz jaki kutas, to już do mnie strzela, nie?
<laughs>
Przerypę.
Co? No już zginąłem, <laughs> widzisz?
Ale nas będą tu...
No.
A nas będą tępić, nie?
Nie jest lekko.
Szkoda, że ten... Trzeba poszukać jakiś turniej, jakby...
Siadaj.
Jak będzie ten...
Możesz sobie włączyć baję.
Jakby było z tym, bez budowania, nie? No.
No. Masz. Na telefonie swoim.
To bym...
Ale to musi być cicho bardzo. Wiesz? No z zero budowania to by było najlepiej. To fakt.
<laughs> Dobra.
Kurde.
Nie było pytania, dlatego trafić nie mogłem, nie?
No. Ale gramy w turnieju dalej. Żeby nie było.
To... Powrót do rugby dajemy, czy co?
Zgłoś gracz, obserwuj. Powrót do lobby chyba.
Czy jeszcze czekać tak?
Słucham cię, Amelciu.
Czy trzeba czekać jak się...
Nie wiem. Łączenie. Dobra, w gotowości. Jeszcze raz spróbujemy. Błąd dobierania gera. Czy twój poziom nie spełnia minimalnych wymagań? Ty.
No nie gadaj, że po pierwszym meczu nas wyrzucili już.
No. O, Amelka. Dobra, to gramy normalnie, kurde, ten. Zero budowania. No, to żeśmy pograli sobie na turnieju. Fajnie było, no. <laughs> Szybko poszło.
No to wiesz, a wiem dlaczego może, bo, bo, bo ta pierwsza sesja się już kończy, może dlatego.
O. O kurde, <laughs> ależ powiem ci. No, nasz pierwszy tu- turniej, nikogo żeśmy nawet nie zabili. Szybko poszło.
Tylko ktoś was.
Weź w gotowości, Andrzej.
Nie łączy dalej.
No nie wierzę, wylądowałem, coś tam wziąłem, dwa strzały i po mnie.
T, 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 t.
Szkoda, że nas Kamil jeszcze nie zabił, nie?
No Amelka jak się śmieszy, cieszy tam pod nosem. Oj tata, tata.
<laughs>
<laughs> Tata śmieszny jest.
No. Śmieszny tata.
Nie przejmuj się, ja też tylko dwa, dwa strzały za, zrobiłem i też mnie zabije.
Ale ja w niego nawet ani razu nie trafiłem.
<laughs>
Ja też.
To jest najlepsze.
Kamilowi pokazuje, że ma chyba pięćdziesiąte ósme miejsce na sto. Jak to miejsca są.
O! To nieźle. No ale kurde, ty... Ja ci powiem, odwiozłem Amelkę, coś tam chwilę porobiłem, patrzę, on już gra. I on zmierzch, od zmierzchu do świtu gra. Albo od, świ od świtu do zmierzchu. Przychodzi ze szkoły i gra.
<laughs> No serio?
No to, no ale to wiesz, jakby było bez budowania, to jeszcze by można było coś popykać, nie? Tak.
Tak, tylko że żeśmy nawet nie mieli okazji. Ja ledwo co wylądowałem, podniosłem broń i zginąłem od razu.
No ja też, no ale mówię nie, że jakby...
Ja wiem, o co chodzi. Ale szybko poszło. A wziąłem, ustawiłem sobie myszkę, kurde, lepszą. Znaczy lepszą. Ja nie wiem, czy ona jest lepsza.
Tata, ja cię nie słyszałam. Was. Co tata mówiłeś?
Ja też kurde.
Że myszkę nawet zmieniłem chyba na lepszą i kurde, gucie to dało. Dobra, polecimy tutaj.
Prawie.
Na grządkę wojowniczą, bo ja muszę tutaj zrobić jakąś ten, ten.
Nie. Tu.
Tutaj?
Tak. Na skręcone slajdy. Tak dobrze mówię?
Dobrze. Dobrze mówisz. A tamto sobie później coś zrobię z Andrzejem czy z kimś tam.
Tata, kupisz mi miotłę?
Bo tam wycinacza... Ul... Ja nie mam dużo pieniążków, wiesz? Bo muszę pokonać wyczy... wycinacza Ultima jakiegoś. Dobra, to zero budowania to też jest tutaj turniej.
Kupi ktoś...
Wygramy. Co ty, Amelka, tam paluszki chrupiesz?
Kupi... Nie, serek.
No, serek. To chyba Andrzej.
Ja chipsy jem. <laughs>
No.
Ja takie skittles serkowe.
Dobra, tu jest typ, już widzę jednego.
Kupi, kupi mi ktoś miotłę?
Okej. Amelciu, tu są już typy.
Jak, jak dożyję do tego momentu, to tak.
O.
Tu jest.
Aj.
Mój powalony. Ale lagi mam, nie, na tym necie.
Dobra, idę. Coś już mam, kogoś.
Masz tu miotłę, nie?
I mam dwóch typów.
Gdzie?
Tu.
Tu masz miotłę. Na środek.
Kurde.
Miotła!
Zabiłeś?
Nie.
A ktoś ci zabił?
Dobra, coś tam, coś jest, muszę pozbierać. Dwóch zabiłem. Dobrze, że przyszedłeś, Andrzej. O, było ciężko. Z nimi.
Ja w ogóle nie wiedziałam, że usunęli jetpacki, to, to serio.
Wiem. Dlatego ci powiedziałem. Dobra, przeżyliśmy. Dobra, dziękuję. I idziemy kupić, idę ci kupić coś tam. Co to tam miało być?
Ona ma już miotłę.
Ja mam
Ma.
Ma?
miotły.
Ma, no, bo znalazłem, po typie miałem.
O.
A wiem, ktoś już wcześniej kupił i ty go zabiłeś, tak?
No może, nie.
Powiem wam, że tą myszką, kurde. Miałem bardzo dobrą myszkę. To stwierdziłem, że chcę mieć najlepszą myszkę. Tylko że ta najlepsza myszka nie jest o, tak dobra jak ta, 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 którą miałem. Niestety. Znaczy jest dobra, no ale...
Nie wiem, czy to z tym...
Gorsza?
Nie wiem, czy serwery... Masz tego dużego pinga na tym Fortnite teraz?
dwadzieścia cztery. Ale nigdy nie wiedziałem, co to znaczy.
Kurde.
Jak to interpretować.
To może później w meczu.
Czyli im mniejsze, tym lepiej.
Tak.
A ty ile masz?
Ja mam teraz czterdzieści. A miałem dziesięć zawsze.
No to nie najgorzej.
No ale miałem dziesięć i, i widzę, że mnie tnie co jakiś czas.
Dziesięciu to ja nigdy nie miałem. Oj, bardzo rzadko. Masz tarczę, Amelka. Bardzo rzadko miałem dziesięć.
Ty masz... <clears throat> Masz światłowód, nie?
Zawsze to mam... No, mam to jeden giga.
A kablem i, i kable masz?
No, kablem mam. Ale wiesz co, Dawid wczoraj też narzekał, że strasznie mu laguje.
No też, no widziałeś, ja się nie mogłem nawet się zalogować na tego Fortnite'a dzisiaj, nie?
Coś oni z... Amelka pazurki.
No, teraz mam pięćdziesiąt, trzydzieści, dwadzieścia osiem.
Pazurki!
No widzisz.
Moje pazurki.
No ja, ja, no ja mam tylko trzysta mega, ale tak to mam pinga około dziesięć, nie?
No, no właśnie, a pomyśl sobie, że, że ja mam jeden giga, ten internet, mam ten światłowód, czy co to tam.
To jest kolejny...
Tylko że do mojego internetu jest podłączone, o Jezu, te, kablem telewizor, komputer, Telewizor i komputer, ale z, na Wi-Fi są wszystkie telefony, tablety i Amelki ta konsola.
I twoje.
Żony laptop, no.
<clears throat> No ja mam, ja mam, ja mam tak telefony, dwa, konsole i peceta też, nie?
Ja też mam dwa telefony, tylko tata mi jeden naprawia.
No i pomyśl sobie, że Amelka teraz jak słucha, to też, a ja na przykład tutaj na tych dwóch telefonach też jeszcze coś mi kurde leci.
No, no ale ty masz to teoretycznie trzy razy tyle co ja, nie? No ja mam trzysta tylko, nie?
Bo ja mam tylko...
Ale ja mam więcej urządzeń, bo ja mam kurde z osiem urządzeń naraz podłączonych i one działają.
A ja mam tylko trzy.
Ale co ciekawe, powiem ci, że kiedyś patrzyłem prędkość tego internetu.
Nie, cztery. Bo ja mam... Tata, mówię coś.
No.
Bo ja mam, tata, przecież trzy telefony.
No dobrze.
A jeden mi się psuje nawet. Ale się liczy.
Tak, tak. To nie o to chodzi. Ja kiedyś zauważyłem, że nieważne ile urządzeń jest podłączonych, to i tak internet i tak samo działa.
No jak ma być kijowo, to tak będzie kijowo.
No to fakt.
Kotek!
Co to za czarowni...
Ja chcę do środka.
Czarownica jakaś.
Amelka. Wyszła.
Czarownica. Ale mi się podoba moja postać.
<clears throat> Ale ciekawe to jest z tym turniejem, że miałem tamtą postać i nie mogłem, ty...
No wiem.
zmieniłem na banana i nas czytało, nie?
Nie mam zielonego pojęcia.
Jakaś głupota, nie?
Może wiesz, o to też im chodzi.
Pojedziemy sobie
Bo to wiesz, to pewnie etapami jest pewnie, że co godzinę ileś tam osób pewnie odpada, nie?
na niebiesko.
Znaczy nie, no mi się wydaje, raz zagraliśmy, przegraliśmy i na razie
Tata!
No.
panowie.
Nie, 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 bo to jest, był tam pierwsze...
Na niebiesko!
A co na niebiesko, Amelciu?
Tutaj! Tu chodźcie!
Ale po co? Ale tam się strzelali.
Ja tylko...
Na górze się strzelali.
Tu po...
My idziemy z Andrzejem.
A ja tu szukam! Nie, nie pójdę. Butla.
Zazdroszczę ci, Andrzej.
<laughs> Czego?
No, później ci powiem.
Mhm. Tak.
Jesteś sam, możesz pić. Wszystko robić, co chcesz. Namelka, my jedziemy tam na górę, bo trzeba z typami walczyć.
Ale ja chciałam siąść!
Siadaj. Dawaj, bananek.
<laughs>
Co ty? <laughs> Ześlizgujesz się?
A nie, nie, czekaj. Jakiś bug jest na tym aucie z tyłu, że mnie zrzuca samo, nie?
Dobra. No. Dobra, jedziemy. Tutaj jest, tu jest paru. Dobra, jedziemy z nimi.
Ja chcę jeden.
Ach, kurde.
A!
Bardzo lubiłem tą myszkę.
Powaliłam!
Pięknie. Czekaj, trzeba Amelce pomóc.
Nie wiem kto. Ja! Jezus, jaka jestem dobra! Trzech!
Jesteś najlepsza. Trzech już?
Taka jestem dobra! Chciałam sobie jednego zabić, a to cała masa. Boże, ja mam aż trzy kile. A wy po cztery.
To masz więcej jak ja.
Nie, tata, masz cztery.
A no.
To co ty gadasz?
Jedziemy do tego drugiego schronu.
Czekajcie, ja tu coś robię.
Dobra, to rób, ja muszę zatankować furę.
Niech pilnujcie mnie. O już.
A i to jeszcze tak kawałkiem tylko mogę zatankować. Żeby nie wyjść poza burzę. Haha, udało się.
Udało się?
No, tankuję. Jestem tak pół na pół.
Nie, nie jesteś. Tylko auto, auto się nie liczą. Jak tata... Czy?
Ej, bunkier jest otwarty. Idziemy do niego?
No, jak bunkier to chyba. Nawet jak jest w strefie, to się przydają. Dobra, tu już nie ma.
Wiem.
No to moje, bo ja mam mała.
No, weź sobie złoto. Uuu.
Tata, szyb... Po ile bije strefa?
Kurde.
Po ile bije strefa?
Po jeden.
Dobra, to ja sobie tylko na luzie skopię, tak?
No i coś... No i w sumie to koniec.
No, idziemy, Amelka.
Jeszcze pootwieram te bronie na punktu.
Ej, ktoś mi zabrał samochód. Nie, jest.
Z tyłu jest.
Dobra.
Amelka?
Wychodzę. No, jestem.
Chodź, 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 chodź.
A banan ma plecak banana.
Emocje jak na grzybach.
Tata?
No.
Co?
Wiesz, że banan ma plecak banana?
Wiem.
Hmm.
Zwalił mnie pi- pijany kierowca.
Ech, od razu pijany.
Mi ząbek...
Jedno piwko i pijany.
Tata, mi ząbek jakoś dziwnie odstaje, jakby mi normalnie tak stópkami wychodził do przodu.
Możliwe, że ci wychodzi.
A się nie rusza.
Dobra, to może na ten nitrodrom teraz. O, tu są typy.
Do medaliona!
Tak, na medalion. Tu są.
Będę mogła medalion?
Będziesz mogła. Tylko musimy ich najpierw powalić.
To on ma. Nie, na wyspę! Na wyspę!
Przeładuj broń w ciągu trzydziestu sekund od zadania obrażeń. Udało mi się. Na wyspę. Wziąłeś ten medalion?
Nie, nie, medalion już uciekł.
Aha, no dobra. To jedziemy na tą wyspę.
Tylko szkoda, że nie jest Duma. Tata, a jest jeszcze wyspa Duma?
Słucham.
Wyspa Duma.
O nie. Nie ma już. Od Halloweena nie ma. O, ktoś tu był. Ktoś tu jest.
Boże, ja nic nie wiem.
Hmm. Gdzie on leci? Tam leci.
Wylądował do auta.
Ale do tego? Tu są medaliony gdzieś. Na wyspie. Nie, tu.
Blisko mnie.
Tam są typy.
Kurde.
Za kamieniem.
Ja się leczę trochę, bym mnie obił. Tamtego dobiłeś czy nie?
Nie. A to bot jest.
No.
Był. No tu gdzieś...
Oni się tu będą podnosić.
Czekaj. Tu jest.
On jest na dobicie, nie?
Jest.
Brawo. <laughs> Brawo. Autem go.
Samochodem udało się. Medalion Amelka, jak chcesz.
Przynieście.
O, to! Jeszcze przynosić hrabiance.
Ja tutaj robię siebie.
No ja wiem.
Uzbrajam. Tu są duże złote rzeczy. A przyniesiecie mi go?
No przyniesiemy.
pięć złotych.
Tak, wziąłem w końcu. Ty, co tu jest? Ty, coś wykopałem. Mityczną skrzynkę. Wow. Amelka, zejdź tutaj, zobacz, co tu jest. Piła, pompa.
Mogę piłę, bo to będzie do mojego zestawu.
No to musisz tu zejść. Tutaj do nas.
A widzisz, kto nad... A widzisz, kto nadlatuje?
No, widzę.
Helloka.
Widzę.
O, dużo rzeczy.
Miotła jeszcze jest.
Mam. To moje.
Gdzie ty jesteś tu? Dobra, masz. Ja to wczoraj, wczoraj ten filmik byłem. Udostępniłem to, co mieliśmy ten. Z trzema medalionami szalałem. Ale tur, w turnieju to szybko żeśmy zakończyli
Dobra.
No, ale nie, mi się zdaje, że pewnie
karierę.
Tata, idziemy na wyspę.
trzeba było się Kamila dopytać, ale pewnie
Przecież byłaś.
A wy?
co, go... co godzinę ileś typów pewnie odpada tam masz, bo tam pisało, że dziesięć meczów, nie? I po dziesięciu meczach chyba jak nie nagrasz punktów, to odpadasz, nie?
Może.
A że była końcówka?
Tu są typy.
Że już była...
Uważaj, Amelka.
Że była końcówka tego,
A możliwe.
O, cholipka, będzie ciężko!
tej godziny pierwszej turnieju, to nas
To
Nie, jeden ma
wywaliło, nie?
uważaj.
pazurki, a drugi tego, Ironmanka.
To nie.
Dobra, jednego powaliłem.
To nie jest na dobicie z tyłu, nie?
Nie! Nie, znowu bić. Nie, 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 nie. Nie. O, nie, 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 nie. Ha, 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 ha.
Czekaj, tu jeden gdzieś z las? Nie.
Nie, że wszyscy nie żyją.
Dobrze.
Jopi.
Pazurki. Amelka. Dajesz czadu.
Mam.
Nie ma to tamto. Moja córcia.
Brakuje mi tylko mojego ulubionego pistolecika.
A naprawdę nie było żadnego pistolecika tam?
No nie widziałam, nie mam. W bunkrach nie ma takich rzeczy.
No tak, ale komuś mógł wypaść.
I to nie...
Ale masz ten, pazurki. Andrzej, coś oznaczyłeś?
A ja...
Nie, apteczkę rzuciłem, bo chciałem zobaczyć, czy nie mam tego do rzucania. Wyzwania.
Tata powiedzieć ci moje dwa ulubione medaliony.
No.
Jeden mój ulubiony jest Enter
Ja was szukam, a wy koło mnie stoicie, nie?
z Rafta jest mój na pierwszym miejscu. Na drugim Mówię, nie przerywaj.
Czyli Emmy Frost.
Na pierwszym mamy Rafta, na drugim jest
O, typ!
ten, który teraz mam, a na trzecim jest Duma, bo go najmniej lubię.
Pięknie.
Ja go miałam zabić. Ła.
A, trzeba szybko wyskakiwać. Na tym są, na nitro. Dromie. Melka, jedziemy tam. Tam musisz się skupić.
A mogę pozabijać trochę?
Możesz. O, mój stary samochód.
Ja go tu podałam.
Już wyskoczyłaś?
Tak, to gotowa.
Dobra, strzelamy.
No pewnie. Ej, zostaw tego. Zostawcie.
No to dawaj.
I tego chcę.
No to dawaj go. O, już?
To koniec już? No ja nawet nie wiedziałem też, że to już koniec.
Ty, jaka, jaka jazda, jak szybciutko nam poszło. Tacy dobrzy jesteśmy? A w turnieju to jakoś nie pokazaliśmy. <laughs> Dobra, w gotowości. Ale ty, nie sądziłem, że tak szybko.
Ja też nie wiedziałem, że już końcówka na...
Ja ostatniego zabiłam.
Kurde. No tak.
I nikt ani razu nie zginął.
No. Tacy dobrzy jesteśmy.
Ja, na pe- ja też nie zginęłam.
Albo wszyscy w turnieju grają.
No.
No też mi się tak <laughs> wydaje. Dobra, to zdrowie wasze. Zdrowie twoje w gardło moje, o.
<laughs>
O, wczorajszy filmik jest. Czekaj. Teraz jest zero budowania, Oskar, Ami i kto jeszcze? Waperman z Dawidem.
I ty?
Tak, nasza czwórka. Śmiesznie się, <laughs> śmiesznie się z nim, z Oskarem gra. O Jezu, on stał z Amelką, tak się kłócą.
Mówię nawet, że jestem czarownicą przez cały rok.
Ty chyba często nie grałeś z Amelką i z Oskarem, ale oni takie teksty do, do siebie walą.
Grałem na początku, jak więcej grałem.
A teraz już więcej... A nie, ty mówiłeś, że jak się zima zbliża, to ty będziesz więcej grał. Tak, tak, tak żeś obiecywał.
No. No będę, no jak się zmieni czas, to już całkiem będę miał czas.
Jak się zmieni czas.
No, no bo będzie o drugiej będzie, znaczy o czwartej będzie już szesnastej będzie ciemno, nie?
A to... Czyli to będzie w ten weekend?
No chyba tak, bo w październiku się chyba zmienia.
Ja wybijam.
Znowu? Nie, no tym razem ja. Tutaj.
Jestem... Nie, to!
Nie, Amelciu, raz ty, raz ja.
Ja lecę tam.
A, a następnym razem Andrzej.
A.